Dostałem ostatnio taki komentarz od jednego z kolegów, w jaki sposób zimuje u Ciebie pszczoły, jak przebiega zimowla pszczół. Troszeczkę śniegu spadło, jak to wszystko wygląda? Wygląda to w ten sposób. Pszczoły tworzą kłąb. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek. To mamy linię S A S trzydzieści. Siedem uliczek na jednym korpusie. Idziemy dalej. B dwadzieścia osiem, czyli Buckfasta na pszczole anatolskiej, na ramce warszawskiej zwykłej. Siedzą bardzo nisko. No ich to nie widać w ogóle. Siedzą bardzo nisko. Już Wam mówię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem uliczek. Dziewięć. Egzotycznego. O, tutaj są wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siedmiu uliczkach. Ale to one tak bardzo mocno zimują. Znaczy, nie są aż takie zwarte. Tutaj mamy ligurikę na dwóch korpusach. To jest B trzynaście linia. I one zajmują raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Prawdopodobnie osiem po dwie uliczki. Jestem sam, więc nie mam siły, żeby ten daszek podnosić. Weźmy coś słabszego. B trzydzieści osiem, odkład. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek. To jest jakaś słabizna. Tutaj mamy B piętnaście. Buckfast oparty na medzie. Siedzi bardzo nisko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem uliczek, w ogóle ich nie widać. Tu gdzieś na pierwszym są z brzegu. B dwadzieścia meda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, przesadzam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem uliczek. Tutaj mamy B trzydzieści dziewięć, czyli B trzydzieści cztery razy Lautenthal. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na ośmiu uliczkach.
Tutaj mamy B trzydzieści pięć, czyli pszczoły, które, jak to ktoś ładnie powiedział, mają swoje afrykańskie korzenie. Bardzo piękny, zwarty kłąb pszczoły Buckfast. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć uliczek. A był pełen korpus pszczoły, jak ładnie się zbiły. Tutaj mamy też C D dwadzieścia pięć. A już nie chce mi się liczyć, ile jest tych uliczek. Ale bardzo ładnie zimuje.